Witam kochani na kanale Czytam dla dzieci i ich rodziców. Dziś czytam dla dzieci i ich rodziców z hotelu w Pabiennicach. Y, Jaki ojciec, taki syn. Tata tak krzyczał, że aż poczerwieniał ze złości, jak można codziennie coś niszczyć. Raz w miesiącu to jestem w stanie zrozumieć. Nawet raz w tygodniu też zrozumiem, ale dzień w dzień Kuba spuścił oczy. Sam nie wiedział, jak to jest możliwe. I wcale tego nie chciał. W poniedziałek wyliczał tata, rozbiłeś dziesięć jajek, niosąc je ze sklepu, a sklep jest na dole. I nawet po schodach nie musiałeś wchodzić, jest winda. Ja nie rozbiłem jajek po drodze, tylko w domu. Przerwał kuba. Jak to w domu? Zdziwił się tatuś. Zwyczajnie. Położyłem torbę z jajkami na krześle, potem zdjąłem kurtkę buty i usiadłem na tym krześle. Nie na krześle, tylko na jajkach. Niecierpliwił się tatuś. Usiadłeś na jajkach. We wtorek zepsułeś na krześle z jajkami, burknął kuba. We wtorek zepsułeś zegarek, mówił podniesionym głosem tata. Chciałem naprawić, wtrącił kuba. Może i chciałeś naprawić, ale zepsułeś. Rozkręciłeś calusieńki i teraz można go tylko wyrzucić. A to był jedyny budzik w naszym domu. Przez to zaspałem w środę do pracy. I tak byś zaspał, bo zegarek był zepsuty. Tata podrapał się w głowę. Może chciałeś, dobrze, ale w, środłe, w środę stłukłeś ulubiony wazon mamy. Nie ja stłukłem, tylko piłka. Yy, tłumaczył Kuba. – Ach tak, westchnął tatuś, to znaczy, że piłka sama grała w domu. Przecież tyle razy powtarzamy, nie wolno grać w piłkę w domu. – Ja nie grałem, odparł Kuba, podrzucałem ją tylko na lewej nodze. Ona sama poleciała na wazon, Samo się nic nie robi, powiedział tatuś. Zamyślił się chwilę, a potem dodał. W czwartek zaraz. Nie, niemożliwe, żebyś nic nie zrobił w czwartek. W czwartek nic nie zrobiłem. To ty w czwartek zniszczyłaś komodę. Ja ją zniszczyłem? Tatoś aż podskoczył na krześle. Rzeczywiście, przyznał w końcu. Ja ją zniszczyłem. A może pamiętasz dlaczego? Jasne, że pamiętam. Zrezygnowany od parkuba, byłem sam w domu i ktoś zadzwonił. Otworzyłem drzwi. Stał za nimi pan, który zapytał, czy jest ktoś z dorosłych w domu. Powiedziałem prawdę, że nie ma, a one na to: to zamknij szybko drzwi i nikomu już nie otwieraj. I dlatego mnie nie chciałeś wpuścić do domu?. Dopytywał tata. Ten pan powiedział wyraźnie: Nikomu już nie otwieraj. Wystraszyłem się bardzo, bo to mógł być przecież złodziej lub bandyta. Pomyślałem, że ma rację. Postanowiłem, że już nikogo do domu nie wpuszczę. Ta komoda nie była taka ciężka, więc najpierw zamknąłem drzwi, a potem, żeby było jeszcze bezpieczniej, przesunąłem komodę. No właśnie zawołał tata musiałem wyważać drzwi. I przy okazji zniszczyła się komoda. Nawet, nawet słowem się nie odezwałeś, a ja myślałem, że coś ci się stało. Pewnie, że się stało. Wiesz, jaki byłem przestraszony? Gdy usłyszałem, że ktoś wyważa drzwi, odpowiedział Kuba. Schowałem się do szafy i siedziałem cicho, jak mysz pod miotłą. Nawet oddech wstrzymałem, przypomniał sobie chłopiec. – Skąd mogłem wiedzieć, że zapomniałeś wziąć klucze? <laughs> yy, – Dodał. – To teraz piątek. Pamiętam doskonale. – Zniszczyłeś spodnie. – Nie ja zniszczyłem, tylko pies sąsiada. – Drażniłeś go. Mógł cię pogryźć. Wszyscy wiedzą, że on jest łagodny i nie gryzie – wyjaśnił Kuba – jak widać, nawet tego łagodnego psa wyprowadziłeś z równowagi. Ściągnął ci spodnie z pupy. Tep się wściekł. Szkoda, że na dodatek je poszarpał. Wolałbym i wolałbym, żeby tylko je poszarpał, a nie ściągnął, szepnął zawstydzony Kuba. Może będziesz miał nauczkę, roześmiał się tata, ale uciekałeś do domu. Aż się za tobą kurzyło. Bardzo śmieszne, tato. Chłopiec zrobił obrażoną minę. W sobotę zwaliłeś na siebie szafkę. Sama spadła. Nie moja wina, że jest tak kiepsko przymocowana. Nie spadłaby, gdybyś wyjął z niej papier kolorowy, zamiast wisieć na drzwiczka. Całe szczęście, że była lekka i nikomu nic się nie stało. A w niedzielę zniszczyłeś klawiaturę od komputera. Wolał być, żebym zniszczył komputer? Oburzył się Kuba. Wściekłem się, bo przegrałem z komputerem. Z komputerem. Mogłeś nic nie niszczyć. Musiałem po komputerowi pokazać, kto jest górą. Zaprotestował Kuba. Obawiam się, że to on ci pokazał. Nie będziesz w nic grał przez najbliższe dni, bo nie zamierzam kupować teraz nowej klawiatury. To znaczy, że to ty jesteś górą. Zmartwił się Kuba. Wiesz co? westchnął Tatuś. Powiem ci po męsku: jesteś gadą i fajtłapa. Musisz nad sobą popracować. Pomyśl o tym. Kuba siedział nad książką. A tatuś przy czymś majsterkował. Mama weszła do mieszkania i patrząc na tatę wycedziła przez zaciśnięte zęby. Mam tego dość. Samochód znów jest poopijany. W poniedziałek jedna stłuczka, a dziś kolejna. We wtorek spalony czajnik, bo się go bez wody. W środę wysadzone korki w całym domu przez to twoje majsterkowanie. W czwartek spalone ziemniaki, których tylko miałeś przypilnować, gdy się gotowały, ale zapatrzyłeś się na mecz piłki nożnej. Oprócz tego dołożyłeś do białego prania swoją ulubioną czerwoną koszulę. No i mamy teraz wszystko różowe. W piątek zalałeś sąsiadów, bo napuszczałeś wodę do wanny i o tym zapomniałeś. W sobotę poszedłeś, a poszedłeś grać w tenisa. I zamiast podać piłkę, rzuciłeś rakietą. Teraz jest połamana. W niedzielę jeździłeś na rowerze po dziurach i przebiłeś dętkę. Mama wymieniała to wszystko jednym tchem i usiadła na tapczanie. – Tato! – krzyknął Kuba. – Powiem ci tak po męsku. Jesteś gamon i fajtłapa. Musisz nad tym popracować. Tata zawstydził się bardzo i przeprosił mamę za to, że był taki roztrzepany. Potem zwrócił się do Kuby. – Wiesz co, może razem nad sobą popracujemy. Będzie nam raźniej. – Oczywiście – ucieszył się Kuba. – W końcu! Jaki ojciec, taki syn! Mama się roześmiała, pogłaskała Kubę po głowie i cmoknęła w czoło tatę. – Pracujcie pilnie! – a ja Was i tak kocham moje gamowie powiedziała. Yy, na no dziś koniec yy, opowiadania z serii Tatusiada, ja mój tata i reszta świata. Opowiadanie nosiło tytuł Jaki Ojciec, taki syn. Zapraszam na kolejne spotkanie, yy, yy, na kolejne spotkanie na kanale Czytam. Dla dzieci i ich rodziców. A dziś życzę wszystkim bardzo udanego, słonecznego, miłego, uśmiechniętego weekendu. Do widzenia, cześć dzieciaki!